Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek ze sklepu Pepco. Dzisiaj oglądamy przepiękne zestawy dziecięce. Tutaj mamy dwie rzeczy w zestawie. Jest bluza, do tego są fajne spodnie dresowe. Nie wiem właśnie czemu tylko to jest tak, że tutaj nie jest dołączone to. Bluza w każdym bądź razie jest bardzo ciepła już, trzydzieści złotych, metr trzydzieści cztery. Tutaj mamy największy rozmiarek. O, tutaj są właśnie do tego te spodenki. Widzę, że są takie gładziutkie. Bluza tylko jest właśnie dwukolorowa, ale bardzo przyjemny w dotyku materiał i bardzo ładnie wyglądają. I tutaj też są świetne, beżowe, tylko tutaj spodenki już mają, widzicie, z boku taki lampasik z napisem. Ładnie się też prezentuje. To też jest dwupak, trzydzieści złotych i tutaj metr trzydzieści cztery największy. No i tutaj mamy jeszcze też sety, zobaczcie. Tylko nie ma właśnie tych dołów. trzydzieści złotych. I nie wiem, gdzie oni trzymają te doły, gdzieś tam z tyłu. Ja nie zauważyłam. Tutaj mamy też dwuczęściowy dresik za czterdzieści złotych. I tutaj mamy te większe dresy, metr siedemdziesiąt. To są dla dziewczynek. I widzę, że tutaj jest bluza z długim rękawem i do tego są, o, tak się prezentuje ta bluza, bardzo ładny, ten kolor beżowy, przyjemny w dotyku. Myślę, że naprawdę fajne zestawy. I zobaczcie, do tego są takie leginsy. Tutaj żadnego ściągacza nie ma. I jeszcze Wam pokażę, tutaj mamy taki niebieski komplet, też dla dziewczynek z kwiatuszkami, trzydzieści złotych i tu metr trzydzieści cztery również największy. I jeszcze mamy jeden komplet. Ten jest na większych chłopców, też dwuczęściowy. Naprawdę mega są te zestawy, czterdzieści złotych i metr siedemdziesiąt największy rozmiar. Te czarne dresiki mają tutaj też lampasik na boku. O, tak się to prezentuje. Nie ma jak tego rozłożyć, bo to jest razem, wiecie, zaszyte i ciężko to w ogóle rozłożyć i Wam pokazać, no ale mniej więcej widać tutaj te napisy. Naprawdę fajne zestawy. Jeżeli chodzi o bluzki dla nas, dziewczyny, to pokazywałam Wam ostatnio tą niebieską, białe paski, a teraz zobaczcie, mamy szarą, białe paski, kosztuje dla przypomnienia dwadzieścia pięć złotych. No i mamy naprawdę duży rozmiar, bo trzy iks el największy. No i teraz kolekcja ta zielono-bordowa. Tutaj zobaczcie, mamy coś takiego. Tutaj jest to wystawione Midnight Patchouli sto mililitrów, ale to jest jakaś przecena. Zobaczcie, z siedemnastu na osiem złotych. Taki dyfuzorek.
Myślałam, że tu jakiś jeden był uszkodzony, ale wydaje mi się, że to wszystkie są przecenione. Następna rzecz, mamy taką świeczkę. Wydaje mi się, że ja Wam już pokazywałam. Nie wiem, nie widzę tego wytłoczenia tutaj. Pamiętam, że było z takim właśnie wytłoczonym napisem. W każdym bądź razie, no jak już ją wzięłam w rękę, to Wam pokażę cenę. dwanaście złotych kosztuje. I tutaj jest jakiś zapach paczuli. Powącham, zobaczę. Nawet ładny, ale dla mnie chyba trochę za bardzo intensywny, ale to już musicie sobie dobrać według siebie. Pokazywałam Wam też ostatnio te pudełka. Zobaczcie, dla przypomnienia czterdzieści złotych to duże. I tutaj w środku rzeczywiście było schowane małe pudełko. Teraz one są powyciągane. Tutaj macie wymiarki, kosztuje dwadzieścia dwa złote to mniejsze. I jeszcze wymiarki tego większego Wam pokażę, żebyście sobie mogli po swojemu zobaczyć. Przepiękne ręczniczki doszły z tej nowej kolekcji. pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, dwadzieścia złotych z taką złotą niteczką i mamy to samo w kolorze wiśni. I kochani, jeszcze Wam pokażę lustereczko, dwadzieścia pięć złotych, również oznaczone tą nową metką ta nowa kolekcja i wymiary lusterka, jeżeli ktoś by był zainteresowany. I jeszcze tutaj mnie zaciekawiła rzecz, stojak taki na papier. Powiem Wam, że akurat mi osobiście nie pasuje w tym złocie. Nie mam nic złotego w łazience, dwadzieścia pięć złotych, ale jest naprawdę fajny. Jak macie elementy w kolorze złotym, to na pewno się przyda. I tutaj zobaczcie, jeszcze mamy te ręczniczki większe, bo <laughs> odeszłam tam na bok. Zamiast tu Wam dalej ręczniki, ten większy za czterdzieści złotych i on kosztuje siedemdziesiąt, yy, przepraszam, rozmiar siedemdziesiąt na sto czterdzieści. I tutaj również te bordo, czy tam wiśnia, mamy w większym rozmiarze. I zobaczcie, kolejne piękne nowości, czyli dozowniki w kolorze wiśni ze złotą nakrętką. Tutaj mamy cenę piętnaście złotych za taki dozownik, także no wiadomo, że trzeba do siebie dopasować, do swojego wnętrza. Nie widziałam w kolorze zielonym, tylko właśnie w tym, w tej wiśni. I tutaj za kubeczek porcelanowy dziesięć złotych trzeba zapłacić. I mamy jeszcze dywaniki ze złotą nitką w kolorze zielonym i bordowym. Cena dywaniku trzydzieści złotych i rozmiar pięćdziesiąt na osiemdziesiąt. I to jest wszystko ta nowa, przepiękna kolekcja.
Kochani, zobaczcie, dalsza część. Znalazłam takie przepiękne obrusiki, trzydzieści pięć na sto pięćdziesiąt. One kosztują piętnaście złotych i to jest taki bardzo milutki materiał, taki jakby aksamit. Tu jest ten sam rozmiar, tylko właśnie on z kwiatuszki. Dwa rodzaje, dwie wersje kolorystyczne. I zobaczcie, dzisiaj obrodziło w świeczki. Taka przepiękna jeszcze świeczka, jest tutaj z napisem w kolorze złotym i ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych. To jest szkło. Zapach jaki to nie wiem, bo tutaj nie dostrzegłam, chociaż tutaj z boku widzę, że coś tam było napisane. Nie zauważyłam tego. I jeszcze z nowej kolekcji też przepiękne kwiaty. Koc sto pięćdziesiąt na dwa, wymiar czterdzieści złotych kosztuje. Oraz takie fajne lampeczki LEDowe za piętnaście złotych. Ich tutaj jest dziesięć, całość łańcucha to jeden przecinek sześćdziesiąt pięć metra. I kolejna rzecz, również w kwiatuszki, w tych przepięknych kolorach dwadzieścia złotych kosztuje. Tutaj widzę, że spadła, czy tam ktoś oglądał i zrzucił, to ja sobie to wykorzystam i sprawdzimy rozmiar pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Także dość duża i powiem Wam, tutaj taka długa się wydaje, masywna ta poszewka. Oczywiście taka bardzo przyjemna w dotyku, aksamitna. E, fajna pufka, tutaj wymiary pufy i cena sto trzydzieści złotych. To jest pufa, którą można wykorzystać zarówno do przechowywania, jak i siedzenia. No i mówiłam, że dzisiaj obrobiło świe-, obrodziło w świeczki. E, tutaj mamy taką za dwadzieścia złotych w takim kolorku, e, no, beżowym, można powiedzieć. No i szukam, kochani, dzisiaj jeszcze innych nowości i znalazłam jeszcze taki fajny wazonik nakrapiany. Zaraz zobaczymy, w jakiej on jest cenie. I tu mamy cenę dwadzieścia pięć złotych. Także jak lubicie takie kształty, to jak najbardziej można zakupić. I kochani, co jeszcze? A, tutaj dostrzegłam taką matę na stół. Taka powycinana, jeden kolor widzę tylko w takim granacie za dziesięć złotych, rozmiar trzydzieści na czterdzieści pięć. I kolejna świeczka, zobaczcie, taka sama, wzór ten sam co przed chwilą, tylko ona jest w takim kolorze zielonym. Cena ta sama, dwadzieścia złotych.
I więcej chyba nowości, kochani, nie ma. Szukam ich usilnie, ale znalazłam kolejne świeczki po drugiej stronie regału i tutaj mamy taki delikatny eukaliptus, zapach właśnie wącham. Prawie taki niewyczuwalny, dwanaście złotych kosztuje ta świeczka. Ona ma taki napis wygrawerowany. Tutaj może Wam zbliżę, to będzie lepiej widać. O, coś takiego. Taki napis, właśnie szukałam tego napisu na tej świeczce wiśniowej, dzisiaj nie dostrzegłam. I tutaj mamy jeszcze jeden rodzaj, tutaj czarny kolor świecy, też z tym wytłoczeniem i tutaj mamy, nie wiem co to jest to pierwsze, i imbir. Połączenie z imbirem, ono dość ładnie pachnie. dwanaście złotych, sobie jeszcze tu powącham. Całkiem fajne, czyli mamy takie dzisiaj nowości świeczkowe. I kochani, warto zwrócić uwagę w Pepco na ubrania dla naszych pociech. Tutaj mamy przepiękne dresiki. Widzę, że firma Bekin po prostu wypuszcza co chwilę nowości. sto siedemdziesiąt, największy rozmiar z tego. Przepiękny kolor. Tutaj mamy jeszcze z krótkim t-shircik. dwadzieścia złotych i do metra siedemdziesięciu. I tutaj jeszcze mamy spodnie, ale spodnie są, słuchajcie, wodoodporne, czyli też warto zwrócić uwagę, czterdzieści złotych, ten większy rozmiar, metr siedemdziesiąt jest największy. Mamy też skarpeteczki za dziesięć złotych z firmy Bekin. Tutaj będą za chwilkę wymiarki i trzy pary tych skarpetek, także myślę, że cena świetna. I jeszcze sprawdzimy sobie dół um, do tej bluzy, czyli spodnie dresowe. One są w cenie czterdzieści złotych. Największy rozmiar to będzie metr siedemdziesiąt. Także no przepiękne rzeczy. E, nie wiem, dajcie znać, czy kupowaliście z tej firmy Bekin, czy jak Wam się sprawdzają. E, tutaj zobaczcie jeszcze po drodze zauważyłam takie bluzy. E, one będą no takie bardzo fajne kolory mają, bardzo mi się spodobały, po trzydzieści tutaj złotych. I mam w takiej ładnej zieleni i dwadzieścia pięć złotych te dresiki. I tutaj mamy jeszcze bluzę do tego, <clears throat> tym razem taka bez kaptura. Tu mi coś spadło z góry, zaraz sobie sprawdzimy cenę. Tutaj mamy dwadzieścia pięć złotych. Także naprawdę świetne są te zestawy. Tak po dotyku, no to wydaje mi się, że są naprawdę fajne. Tu jeszcze zauważyłam dwie pary shortów męskich, jakieś chyba nowości, dwadzieścia pięć złotych. I jeszcze taki drugi wzorek, również ta sama cena. One są nawet dwa iks el, te szorciki. I tutaj jeszcze mamy dla dziewczynek kolekcję, tu oznakowane nowościami, jako nowość.
Zobaczcie, jakie fajne te rzeczy są, także myślę, że warto zwrócić na nie uwagę. I jeszcze przepiękne, zobaczcie, ze złotym napisem na takim brudnym różu dla dzieci, piętnaście złotych dziewięćdziesiąt osiem. Największy do tego bluza, również, nie, bluza dwadzieścia pięć, ale rozmiar ten sam. I tutaj jeszcze kolejne spodenki i kolejny tutaj dresik. E, właśnie dwie części, bluza i spodenki, trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt osiem, największy rozmiar. Przepiękne są. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. E, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia do kolejnego filmiku. Cześć!